Hell yeah! Nice!
Team Laddu!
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 Hey! Hello! 4,000 meters! Yeah! Co się szykuje? Szykuje się wyprawa. Już za mną lotnisko Okęcie. Za 2 godziny mam lot. Lecę do Azji ponownie, tylko tym razem mniej turystycznie, a bardziej technicznie, bo lecę najpierw do Indii na parę dni, skąd udam się do Katmandu, a z Katmandu gdzie? Pod Everest. Będę wszystko starał się nagrywać. Mam nadzieję, że powstanie z tego nowa, fajna seria. Fajnie Was znowu widzieć. Bardzo dziękuję za dużo komentarzy. Miło, że komuś się to podoba i to wszystko ogląda. Także trzymajcie kciuki. Jestem już w Moskwie, jest przesiadka, a my lecimy tutaj. No nareszcie koniec. Wylądowali. I pierwsze, co się rzuca w nos, to zapach. Nawet w samolocie, jak już na lotnisku wylądowaliśmy, było czuć, nie wiem czy smród, ale dziwny zapach. Ciekawy jestem, jak wyjdę zaraz z lotniska, czy ten legendarny smród będzie faktycznie odczuwalny. Jeszcze tylko kontrola, bagaż. Ma po mnie przyjechać jakiś gość z hostelu, ponieważ jest środek nocy i nie ufam taksówkarzom tutaj, bo każdy odradza, a metro nie jeździ już o tej godzinie. Już mam wizę, ale jak mnie maglowali, pierwszy raz w życiu o tyle rzeczy mnie pytali. Chyba coś im się nie spodobało, że mam tyle pieczątek i wiz w paszporcie. Wszystko kazali mi pisać ręcznie, imiona rodziców, bo nie rozumieli, gdzie się urodziłem, kiedy się urodziłem, wszystko po kolei. I byli jakoś dziwnie zdziwieni, nie wiem dlaczego. Czy ja dziwnie wyglądam? Może na tym zdjęciu wyglądam trochę jak bandyta, ale... Bo łysy, bo łysy. I zaraz będę szukał swojego plecaka. Plecaczku, plecaczku.
Gdzie jesteś? Znalazłem pana, który mnie zabierze do hostelu. Fakt, że to przepłaciłem, ale i tak jak na nasze realia to tylko 30 zł za 19 km. Także stwierdziłem, że nie będę ryzykował z taksówkami. Metro nie jeździ, a taksówkarze naciągają srogo tutaj z tego, co czytałem, i wwożą w różne dziwne miejsca tam, gdzie nie trzeba. Są niby sprawdzone korporacje, gdzie się płaci z góry i ma się tak jakby bilet, gdzie macie zawieźć i dopiero gdy się dojedzie, daje się gościowi bilet i jemu dopiero płacą. How far is hostel? How many kilometers?
How kilometer? This is 14 yet?
14?
Yeah. 14, 15 kilometers something.
Yeah. Hello. Hello. Dzień dobry Państwu. Mamy godzinę 10 rano w mieście Delhi, Indie. Mamy tylko 32 stopnie. Zapowiadane jest 38 do 39. Musiałem chwilę przerwać, bo był ATM, z którego też nie wiadomo, jak wyciągać. Teoretycznie 10 ich rupii to jest 20 ich rupii to jest złotówka. Idę do sklepu, bo na nogach mam górskie buty, a tu jest ciepło i wolałbym chodzić w klapkach. Przede wszystkim takie małe podsumowanie. Pierwsze, co się rzuca, to duży ruch. Faktycznie wynajmowanie tu taksówki to jest na lotnisku, to jest Saigon. Nie można się nieźle wrypać. Także wolałem wydać te 30 chyba złoty, nawet niecałe polskie, na dowóz do tego hostelu. W ogóle ruch gorszy niż w Tajlandii czy w innych Indonezjach, gdzie byłem. 3 pasy, 4 po 5 samochodów, szerz się mieści oczywiście. Wszyscy trąbią, wszyscy jeżdżą jak chcą. Smog, kurz, a gościu, który mnie wiózł, a że miał bliżej, to jechał pod dwu czy trzypasmówką pod prąd jechał. Na awaryjny. A co tam, bo bliżej, po co będzie jechał naokoło. I najlepsze, że policja nic sobie z tego nie robi. Wszędzie przejeżdżał i gitara. Dziwny zapach. Teoretycznie zapach jedzenia, drzew teraz, a zarazem smrodu, smogu. No jest gorąco. A w hostelu też później wam pokażę hostel, ale najpopularniejszy hostel chyba tutaj w Indiach. Przynajmniej na Booking.com miał najwięcej komentarzy i byłem gościem numer 21057. Także niezły przemiał mają. Delhi nie jest jakimś moim szczytem marzeń do zwiedzania. Bardziej chciałem po prostu zobaczyć i poszwędać się. Nie mam też planów, co tu zwiedzać. Także stwierdziłem, że Większą frajdą będzie trochę zgubienie się. Oczywiście zobaczę te główne miejsca, jak Czerwony Fort i parę tam innych świątyń. Ja mieszkam, powiedzmy, nawet nie na obrzeżach, ale troszkę z boku. Chciałem przejść tam do centrum z buta, a jest to prawie 15 km i ponad 3 godziny chodzenia, także jako tako pewnie przejdę, ale wrócę jakoś metrem. Mam nadzieję, że jakościowo filmy będą się Wam trochę bardziej podobać, bo mamy na pokładzie trochę lepszą kamerkę, zewnętrzny mikrofon, lepszą stabilizację, także powinno być lepiej. Kurde, trzeba uważać, bo tu się pierdzielę. Dobra. Jest jakiś sklep, pewnie w nim przepłacę, ale trudno. O, trzeba się przyzwyczaić, bo wszyscy trąbią. A tak wygląda parking. Generalnie w Azji stosuje się jedną zasadniczą zasadę na turystę. Olewka. Jak nie patrzysz i masz w dupie, to dadzą ci momentalnie spokój, a jak zaczniesz reagować, to już dupa. Także nauczony już troszkę doświadczeniem, mam w dupie. W końcu jestem na wakacjach. Misja w połowie się udała. Jest woda. Co najlepsze, zaskoczył mnie pan. Byłem pewny, że chce mnie naciągnąć. Chociaż może jeszcze mnie naciągnął, a nie zdaję sobie z tego sprawy. Ale zapytał się, czego szukam. Powiedziałem, że kłódki. Powiedział, że oni inaczej na to mówią. I że może mi kupić, znajdzie w sklepie i kosztuje 40, 40 do 50 rupii. No to mówię, kurde, 2 złote to ja zapłacę za kłódkę, podoba mi się taki plan. No i faktycznie mi kupił za 45. Myślałem, że coś będzie chciał, a ten piąteczka, cześć, jak się nazywasz? I nara. Gitara? Już ich lubię. Ale it's the best hostel in the Delhi?
It is.
It is.
That's what I can say.
<laughs> I saw yesterday that I was 21,057 person the guest.
Yes, you are.
<laughs> A lot of guests.
From last 303 years, we host 25,000 people.
<laughs> How many years you working?
Three. Me, I just worked from last year, so 1 year.
Well, yeah. But hostel is 3 years.
Yeah, hostel 3 years.
3 lata, 21 tysięcy gości. Niezły wynik.
Once go to Mishraji, so take to Mishraji, one takes.
Jest i lokalny pies.
So this is main tourist.
Ale co tu w środku miasta robią świnie? I tam jest ich więcej. Spodziewałem się krów, bo o tym czytałem. Ale świnie? Boże, jakie utaplane w błocie. <laughs> Było śmieszne to było. No, ale u nas w Lublinie też dziki biegały. Znalazłem też sposób na tuktuki. Jak idzie się w drugą stronę po ulicy, to nie bardzo cię zaczepiają, bo idziesz w przeciwną stronę. Także to jest też jaka dodatkowa opcja. Ale wbrew pozorom nie jest tak tragicznie. Myślałem, że będzie gorzej, jeśli chodzi o temperaturę, bo da się żyć. Nie miało być gdzieś tu metro. Ale już idę i idę. Nie ma tego metra. Coś czuję, że albo to są naprawdę tak olbrzymie odległości, albo ja się tu i tak nie znajdę. Także mi się wydaje, że chyba najlepiej to będzie się zgubić, a martwić się będę później. No i to mnie się podoba. Zgubiłem się, no, skręciłem gdzieś i patrzę, jak fajnie. Jest to jakiś placek, naleśnik razem z sosami, ale bez mięsa. Także wegetariański albo wegański. Bardzo ostre, ale dobra. Mam nadzieję, że do kibla zaraz nie będę musiał lecieć, bo nie wiem gdzie. Nie wiem tylko, co to jest oto białe. Jakiś taki kefir bardziej. Chyba do zabicia ostrości smaku. Mam lekkie obawy co do tego, co zjadłem. Było spoko, ale generalnie nie wiem, czy mój żołądek jest gotowy na takie smaki, ale starałem się jak najostrzejsze jeść, żeby wypalić w razie czego jakieś bakterie. Nie można omijać tego palącego, bo wtedy sraka. Także nie czuję się może zbyt pewnie, ale jestem dobrej nadziei. Trzymajcie kciuki. Jednak jest wciul ciepło. Mi się tak wydaje.
Najgorsze jest to, że chciałem iść z buta, ale jednak to jest mało wykonalne chyba. Ale chyba bym szedł bez kitu ze 3-4 godziny tam do tego mniej centrum. Także jednak skręcam na metro i idę do metra. Podjadę sobie i będzie z głowy, bo szkoda się męczyć. Mała informacja, jak jeździć metrem w Delhi. Żeby dojechać do daną stację, musimy podejść do automatu albo do kasy i wybieramy tokeny, które wrzucone na stacji docelowej otwierają nam bramkę. Ja akurat na jeden bilet i 20 pieniędzy. 20 pieniędzy. Zjadł, zjadł. I wyleci mi. I wygrałem, rozbiłem banki. Dostajemy o taki o token. Przykładamy go najpierw do bramki, żeby się otworzyła, a jak wysiądziemy na dobrej, to się trzeba wrzucić i się otworzy. Jadę na Central Sekretariat i się przesiadam się. Metro czyste, w miarę nowe. Nie ma dużo jakoś specjalnie ludzi. Także daję okejkę. Nie jest drogie, chociaż nie wiem do końca ile zapłaciłem, ale jakieś monety. Także nie są to duże kwoty. A odległości są ogromne, bo dwie stacje to jest godzinę z buta, a ja przejadę teraz jeszcze jakieś 6, czyli no myślę, że spokojnie jeszcze z 2,5 godziny bym szedł w tym upale. Obiad, posiłek ten kosztował mnie 35 tych rupii. To znaczy, że to jest jakieś złoty 75. Grubo, nie? Opłacało się, bo w restauracji zapłaciłbym pewnie prawie że jak Europejczycy. Moi nowi koledzy pozdrawiają z Delhi. Ale jednak odradzam chodzenie o 12:30, tak jak ja, w słońcu, ponieważ jest mega gorąco i pan chce tuk-tuka. No, no, thank you. No, tu się przechodzi przez przejście, walka o przetrwanie. Idzie mnie zaczepić. Także to.
Hello.
O, thank you.
Hi.
Generalnie to był on, ona. Także i mnie dotknęła za tyłek. Dotknął.
I'm the bad guy. Duh.
Chyba jestem przystojny. No. Dziwnie się z tym czuję.
Generalnie zostałem załadowany w bambuko, bo jestem w informacji turystycznej, czyli klasyka gatunku.
Yeah.
Wsiadasz do tuktuka, płacisz cały guzik, ale zawozi cię do biura turystycznego, w którym zostajesz wydymany. Także i tak nic tu nie kupię. Bilet na pociąg to ja sobie kupię na stacji, nie potrzebuję ich pomocy, ale żeby być miłym, to posłucham, co mają do powiedzenia. Ale muszę przyznać, że są mistrzami naciągania. Naprawdę w Europie byli świetnymi sprzedawcami. Elegancko, bez mrugnięcia oczkiem sprzedał mi historyjkę o tym, że jutro jest wszystko zamknięte. Nie warto ufać tak za bardzo, bo biały jest biały i zawsze będą chcieli go naciągnąć. Pewnie mnie nieraz naciągnął, ale staram się rozsądnie myśleć, ile to jest warte. Na przykład taka mała kola, 250 ml. No wierzę w to, że może kosztować 20, bo woda w supermarkecie 445, czyli to jest 2 zł. No to takie to złotóweczka, no to się zgodzę. Jest prawie 15 i dało mi w kość to słońce. Obszedłem tutaj wszystko, ale tu jest jakaś dzielnica, ulica bardziej techniczna, jakieś elektroniczne rzeczy, klimatyzatory, narzędzia i cała potem ulica rzeczy motoryzacyjnych, oleje, nie oleje, farby, części samochodowe. Wiele serwisów jest na dworze. W cieniu, gdzieś pod murkiem, mają szafeczkę z jakimiś rzeczami i rozpierdzielone na pół samochody naprawiają. I tak samo na ulicy są zakłady fryzjerskie. Jest krzesełeczko, jest pan, który strzyże i pyk. I nie trzeba mieć salonu fryzjerskiego, można na ulicy to robić. Idę na razie odpocząć, bo nogi mi z tyłka wyłażą. Nie zgadniecie, co mam. Już wam pokazuję. Zapłaciłem za niecałe 8 zł. Chciał się zgodzić nawet na 7, ale mi się już szkoda go zrobiło. W sumie, że się będę z nim targował i dałem mu te 8. I kupiłem też banany. No. Banany, 6 czy 7 bananów kosztowało, uwaga, złoty 50. A smakują 5 razy lepiej niż w Polsce. Bardzo dobre. Zaraz się nimi nażrę. Tak tu się jeździ. So, where are we going?
So we are heading to Rajendra Ka Dhaba
<laughs>
to eat some really good chicken. And this music is for you guys.
Great!
Jimki Kamal. La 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 la.
Jedziemy na kurczaka. Ja nie jem kurczaka, ale spróbuję.
Kurchagala. <laughs> We'll play some really good music for you guys now. The next song will take you.
Sing together.
La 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 la. Okay, better place.
Wybieramy się właśnie w miejsce, gdzie będziemy jeść. Jest to miejscówka, gdzie jest kupę jedzenia i nazywa się Rajinder Dadaba. Z gościem z hostelu, który nas tu przywiózł. Będzie nam pokazywał, podobno jest mega duża miejscówka z dobrym jedzeniem. Wziął od każdego po 500 tych rupii. Ale w sumie no nie jest to dużo jak za jedzenie, a jest ciekawie. Mamy taksówkę, mamy wszystko. This is our table.
This is <laughs> the table. Actually, this is the table.
Nice.
All these scooters, they have been punctured and then their tires are taken out.
All right.
Okay, so, yeah, this is the table, guys. <laughs> Okay, I need a volunteer. One of you come with me and rest, capture this place. Okay, do not let anybody conquer this one. Okay. This is our dynasty, our area.
To jest generalnie stół. I tu będziemy jeść.
Okay, put as much as you can put. It's very, very, very not spicy, but very good.
Nice. And? Różne formy kurczaka. Na patyku z jakimś sosem, trochę cebuli z curry, tak jakby.
Nabadega!
Na patyku. Bardzo dobre, no muszę przyznać. Wcześniejsze bardziej takie soczyste, to takie bardziej no pikantne w stosunku tego sosu, ale bardzo smaczne.
Now the next one will be knockout.
Zobaczymy, co dalej. Runda druga. Rozsiadamy się na stoliku. Tu lepią naleśniki, tam robią sos i mamy kurczaka w sosie curry. No powiem szczerze, w końcu coś mnie zaciekawiło, jeśli chodzi o budynki, ale jest to mega duże i zarąbiście podświetlone, trzeba przyznać.
A ja idę zobaczyć ten Indian Gate, bo się świeci ładnie. A potem odpoczynek, bo jutro zwiedzamy stare Delhi, wszystkie świątynie. Myślę, że będzie to najlepszy wybór jechania o 7:30, bo będzie dosyć chłodno i nie będzie ludzi. I będzie fajnie. Od razu będzie kupa jedzenia, tak jak teraz, ale wcześniej próbowaliśmy. Zwiedzanie, jedzenie, jedzenie, zwiedzanie i powrót. Ogólnie chaos i zamieszanie. I jakieś chyba święto jest, bo zamykali drogi. Prawie się na policjanta wpierdzieliłem z karabinem. Że jak na 22-milionowe miasto, to myślałem, że będzie gorszy hardcore, jeśli chodzi o samochody i tutaj przemieszczanie się. Dziwi mnie trochę to, że metro jest mega tanie. Znaczy w sumie dla mnie. Ale dla nich też chyba nie jest drogie, a dosyć mało ludzi z metra korzysta. W Pekinie to by się jak sardynki tam umieścili. Nie wiem, dlaczego do Pekinu porównuję, chyba to jedyne takie duże miasto, w którym byłem do porównania. Ale tu jest nieogarnięte nic, tam jest wszystko ogarnięte. Tam są korki, ale tam wszyscy ładnie, równiutko jeżdżą, a tutaj to każdy jeździ jak chce, robi co chce. Dwa pasy, trzy samochody, albo i skuter jeszcze dodatkowo lub dwa z boku, także podziwiam ich za to, że potrafią się odnaleźć i nie ma w ogóle stłuczek, jeszcze nie widziałem. Jezus Maria, ile ludzi! Zapinam te kieszenie. <laughs> O matko, normalnie festyn.